Kilka dni temu uświadomiłem sobie, że moje odejście z YouTube'a na tą chwilę tylko, na ten tydzień czy dwa było bardzo dobrym ruchem i fantastyczną decyzją, ponieważ dzięki temu złapałem nowe flow i nowe pomysły na to, żeby przedstawić Wam moją historię biegacza amatora, trenującego bardzo solidnie, bardzo mocno od jakiegoś czasu do najbliższego startu. Przeanalizowałem sobie i sprawdziłem, jak wyglądają kontenty innych youtuberów, w jaki sposób youtuberzy biegowi, a jest ich pewnie z 3000, wrzucają do sieci swoją przygodę biegową. I zauważyłem, że wielu z nich robi wszystko jak leci na bardzo podobnym poziomie. Idę po pakiet, idę na start, startuję, po starcie, na starcie coś nagrywam, w czasie biegu coś nagrywam, po biegu coś nagrywam i dziękuję, do widzenia. Ja chcę troszeczkę więcej Wam przekazać i troszeczkę więcej pokazać, w jaki sposób to może wyglądać i przedstawić Wam moją wizję na youtuberski świat biegowy. Także zapraszam do obejrzenia tego gównianego odcinka. Ja jestem Andrzej, ty jesteś na kanale Biegnie i zapraszam do odcinka na temat jednego z treningów, który miał miejsce przed głównym startem tego roku. Yo, let's go!
Andrzeju, jak ci na imię? Czekam na Andrzeja z wodą. Trening generalny, próba przed półmaratonem. Trasa niektórym doskonale znana przez dolną grupę i dalej do Rulewa. Czekamy w takich newralgicznych punktach. Będzie miał tylko wodę, bez izo, ale ma żelki, więc powinno być spoko. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Jeszcze tylko dodam, że było chłodno, a teraz na słońcu już się robi parówa, więc zmiana pogody. No ale na zawodach może być to samo, więc nie ma wymówek. Ja wam tylko powiem, że on biegnie w takim tempie, że zaraz tu będzie, także rowerem nie wiem, czy nadążyłabym go wyprzedzać, stawać, nalewać wodę, ewentualnie wyciągnąć kamerę, bo to jest tylko takie moje flow dzisiaj z tą kamerą. Nie chcieliśmy jej wcale brać, ale jednak stwierdziłam, że dobra, może coś tam nagram. Więc rowerem, no musiałabym się ostro namachać, żeby tutaj tak ogarnąć, żeby się zatrzymać, jeszcze przygotować wodę i tak dalej. No zapierdzielanie.
Zmieniło mnie.
Okej.
Musiałem stanąć na 6. kilometrze, bo myślałem, że się posram. Tak mnie zmieliło.
Za dużo najadłeś się wczoraj.
Teraz próbowałem gdzieś żel, to nie idzie wcisnąć nawet. Jak tak by mnie zmieliło na maratonie, to po 6. kilometrze bym musiał zrezygnować. Normalnie czuję, tak jakby mnie kurwa miało urwać coś tam. No nic, no po prostu polecę treningowo i już nie będę, bo już nie podkręcę. Próbowałem z powrotem wejść, musiałem stanąć, no tak jak wtedy. Zmieliło mnie, że musiałem stanąć i nacisnąć pośladki, bo bym się kurwa posrał, bym srakę zrobił.
Czyli za dużo jedzenia wczoraj.
No i te pieczywo rano.
To co przeczuwałeś?
Ono było pszennożytnie.
Ty zjadłeś ten chleb żytni?
No.
Przecież miałeś zjeść bułkę.
No amator kurwa, nie? Amator w chuj. Spróbuję wcisnąć i polecę jeszcze. No po to jest ten sprawdzian.
No tak.
Wczorajszy dzień to było źle. I dzisiejszy poranek też źle.
No nie spodziewałam się, że ty chleb żytni zjesz. <laughs> Przed bieganiem.
Wiesz, kiedy mi się to uświadomiło, że to jest żytni chleb? Jak stałem na tym. No amator, nie? Mówiono, że amator.
Nie myli się ten, kto nic nie robi.
7. kilometr, no nic, no. Zlało mnie potem też za mocno. Za mało wody pewnie w tygodniu.
Na szczęście mamy czas na poprawę. Leć.
Lecę. Widzimy się tam gdzieś, nie?
Tak.
Jest i on, a za nim peleton. No, tak bym musiała jeździć, żeby zdążyć. A to nie takie łatwe. Cześć.
Ruszyłem z powrotem, ale też nie ma to na siłę, nie?
No, proszę.
Ale lecę dalej. <clears throat> Mam czas na to, żeby się napić.
Jestem tu dopiero, bo nie było gdzie stanąć, nie? Ale to pokazywało tak, jak się umawialiśmy.
Dobrze. Wiem, że powinienem to pić biegnąc, ale to ci jak się tak czuję, to co zrobić?
W biegu. Dobra, ale następna przerwa pijesz w biegu. To mieliśmy przećwiczyć.
Tak, tak.
O to chodziło?
Co?
O to chodziło?
Tak.
No ja nie nadążę tym autem normalnie. Co za gościu.
Policzę od auta, ile mam i do auta wrócę. Przetrzyj oczko ładne, bo jest zabrudzone. Przetrzyj oczko, o kolanko. Z piekła do nieba dzisiaj. Średnie tempo 4:33. Godzina 36:01 według zegarka klikniętego na starcie i na mecie. Zatem na treningu życiówka na półmaratonie i to na półmaratonie z Grudziądza do Rulewa. W związku z tym wydaje mi się, że jest to mocne wpierdziel. 4 razy. 4 razy musiałem stanąć, żeby zacisnąć pośladki, te moje piękne.
Żeby się nie zesrać. Złe ładowanie, złe nadwodnienie przed sprawdzianem, czyli tak jakby przed startem. Złe ładowanie, złe nawodnienie, zły poranek, złe śniadanie. To też jest dla was taki tip, nie róbcie tak jak ja. Zapomniałem się po prostu. Rutyna zjadła amatora.
A ja chcę powiedzieć, że po tej górce do Rulewa była jeszcze druga górka, bo trasa no nie była stricte przez miasto, więc było trochę więcej górek niż na trasie do Rulewa.
Tak, bo minęliśmy miasto. Tak, tak, bo tam musiałem podlecieć. Ojejku, przepraszam, musiałem podlecieć w stronę autostrady pod jedną górkę. Jak zobaczyłem, że to jest tak mocna górka, to zawróciłem, poleciałem w drugą stronę, a tam w drugą stronę też górka.
Tak.
I znowu musiałem zawrócić, więc znowu jakieś tam sekundy, nie? Myślę, że podczas całego treningu dzisiejszego straciłem jakieś 5 minut. I to nie żartuję. Z 5 minut straciłem na to, że raz musiałem stanąć na 6. kilometrze, bo bym się posrał. Później stanąłem na tym pierwszym żelu, bo bym go nie wcisnął w ruchu. Tak mnie kręciło, a wiedziałem, że muszę ten żel spróbować zjeść, żeby w razie czego, gdyby tak na maratonie się wydarzyło, nie? Musiałem to zrobić. I później kolejny żel znowu stanąłem. I później znowu stanąłem na śranie trzymać, żeby nie popuścić. I dopiero na 13 kilometrze, 14 kilometrze dopiero udało mi się prutnąć. Zasrany ten odcinek, wiem, ale musiałem prutnąć i dopiero wtedy mogłem z powrotem wracać na obroty, gdzie już tam na 17 chyba kilometrze miałem z powrotem założone tempo 4:05, 4:10, 4:15, to takie najwolniejsze, nie? No a tu pod górki, no to już sami wiecie, jak tu jest, jak ktoś organizuje, ktoś tu biegł do Rulewa i swoje życiówki tu pokonywał, to wie, jak to jest tutaj ciężko, nie? Każdy chyba. Zasrane to wszystko.
Zasrane, ale kupa to jest nieodłączny element i trochę temat tabu też, bo nie każdy potrafi się przyznać, a niestety to jest coś, co może położyć cały bieg.
Tak. No. No. No mi dzisiaj położyło trening, nie? Założenie moje było takie, że lecę sobie dzisiaj treningowo tempem 4:05 i ja ten początek tak miałem. Jak zwykle na moście ucieka oczywiście GPS i tam nic nie wiesz. Tam znowu ja lecę i tam na tym moście pokazuje mi 6:30. Gdzie wiesz, że lecisz ten i nagle się okazuje, że za mostem zbiegam z tego takiego delikatnego zbiegu. Jest ten delikatny zbieg taki, żeby do prostej dolecieć tam, żeby koło, bo wiadomo, leciałem chodnikami i nagle mi tika 3:57. I wiesz, tu pokazuje ci takie tempo, a to idzie się zdekoncentrować. Na biegu to byłoby zupełnie inaczej, bo ja bym na ten zegarek tak często nie patrzył.
Proponuję wycieczkę do Rulewa rowerem.
Dzisiaj?
No dzisiaj nie, dzisiaj mamy inną pracę jeszcze, nie?
A, no właśnie, no właśnie.
Jeszcze ja muszę zrobić swój trening.
Tak. Zapomniałem, przepraszam. Ciągle o tobie zapominam, Grażynko. Dobrze, że jesteś obok. To się nie da zapomnieć.
<laughs> Do widzenia.